Cześć dzieci! Witajcie w 84. odcinku Małego Aha. Spójrzcie w górę na niebo w słoneczny dzień. Czasem, jeśli dobrze poszukacie, zobaczycie coś dziwnego. Księżyc. Blade, mleczne koło na niebieskim niebie. Ale czekaj. Księżyc to przecież nocne światło. Dlaczego czasem widzimy go za dnia? Może myślicie, że księżyc się pomylił i wstał za wcześnie? Albo że zapomniał, że to już dzień i powinien spać? A może słońce i księżyc czasem spotykają się na kawie na niebie? Prawda jest o wiele ciekawsza. Księżyc wcale nie śpi w dzień. On cały czas krąży wokół Ziemi, i w dzień, i w nocy. To my się obracamy i czasem widzimy go, czasem nie. Wyobraźcie sobie, że jesteście w środku karuzeli, a wokół was chodzi przyjaciel z latarką. Czasem go widzicie z przodu, czasem z boku, czasem wcale. Tak samo Ziemia się obraca, a księżyc krąży wokół niej. Ale dlaczego w dzień księżyc jest taki blady? To dlatego, że księżyc wcale nie świeci sam. On jest jak wielkie lustro w kosmosie, które odbija światło słońca. W nocy księżyc wygląda jasno, bo wokół jest ciemno. To jak latarka w ciemnym pokoju, bardzo jasna. Ale w dzień słońce świeci tak mocno, że księżyc wygląda blado. To jak ta sama latarka w jasnym pokoju. Ledwo ją widać. Spróbujcie tego eksperymentu. Zapalcie lampkę wieczorem. Jasna, prawda? A teraz zapalcie ją w słoneczny dzień przy oknie. Ledwo widać światełko. Tak samo dzieje się z księżycem. Księżyc w dzień to jak cień kota na białej ścianie. Jest tam, ale trzeba dobrze patrzeć, żeby go zobaczyć. Słońce jest tak jasne, że zagłusza blask księżyca. Czy wiecie, że gwiazdy też są w dzień na niebie? Tak. Wszystkie gwiazdy świecą cały czas, ale słońce jest tak jasne, że ich nie widzimy. To jak próba zobaczenia świeczki obok reflektora. Księżyc czasem jest daleko od słońca na niebie, czasem blisko. Gdy jest daleko, widać go lepiej w dzień. Gdy jest za blisko słońca, w ogóle go nie widać, bo słońce go oślepia. To jak zabawa w chowanego na niebie. Księżyc gra z słońcem. Czasem się chowa za jego blaskiem, czasem wychodzi na bok i można go dostrzec. Różne kształty księżyca też wpływają na to, czy go widzimy w dzień. Pełny księżyc jest najjaśniejszy, łatwiej go dostrzec. Cienki sierp księżyca jest słabszy, trudniej go zobaczyć w jasny dzień. A dlaczego księżyc w dzień czasem wygląda przezroczysty? Bo niebo wokół niego jest bardzo jasne. To jak gdyby księżyc był duchy. Widać go, ale jakby z daleka, niewyraźnie.
Niektórzy ludzie nigdy nie zauważyli księżyca w dzień. To dlatego, że trzeba wiedzieć, gdzie szukać. Księżyc w dzień to skarb dla uważnych obserwatorów nieba. Astronauci w kosmosie widzą księżyc i słońce jednocześnie bardzo wyraźnie. To dlatego, że w kosmosie nie ma atmosfery, która rozjaśnia niebo. Tam księżyc w dzień jest równie jasny jak w nocy. Następnym razem, gdy będziecie na dworze w słoneczny dzień, poszukajcie księżyca. To jak szukanie ukrytego skarbu na niebie. Może go znajdziecie, bladego, mlecznego przyjaciela słońca. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Małego Aha, gdzie wypatrzymy kolejną tajemnicę.